Cicho tam, komary. Mistrz drugiego planu. Ble? Już? Już.
Ble już.
Ble, już. Dobrze. Testowane przez nas Volvo V40 Cross Country czy XC?
Cross country.
Na pewno? Czekaj, muszę zobaczyć, bo to wiesz. Tak, Cross Country. Tak. Testowane przez nas Volvo Cross Country to topowa wersja T5. Topowa z jednego prostego powodu. Ma najmocniejszy w gamie silnik, który osiąga maksymalnie 250 koni mechanicznych. Mogę powiedzieć, że nawiązuje, przynajmniej w jakiś sposób, do tak kultowego modelu jak 850, która była dostępna w wersji T5 oraz 850R, która właśnie miała coś też koło 250 koni mechanicznych. Jednak zawiedziecie się, jeśli oczekujecie od tego samochodu praktyczności. To już nie jest to Volvo co kiedyś. Samochód wygląda bardzo ładnie, jednak ocencie sami, czy to jest kombi? To jest coś, co próbuje w zgrabny sposób połączyć cechy kombi i hatchbacka. Oczywiście mamy dużą klapę, ale bagażnik niestety, o, mieści się coś w bagażniku. Bagażnik niestety specjalnie duży nie jest. Jest raczej typowy dla kompaktowego hatchbacka niż kompaktowego kombi. Płytki, niewielki, no, z podwójną podłogą, która ma nieco dziwną konstrukcję jak na Volvo. Bo mamy jeszcze coś tak dziwnego. Chyba że możemy sobie postawić to tu. A to też jest bez sensu. Właściwie nie wiem, po co to jest. Nie no, rzecz może i praktyczna. O kurde. A, myślę. A bagażnik duży nie jest, jak już wspomniałem. No, mamy jakiś schowek pod półką.
Pawlak.
Trudno coś to pawlaczem, gazety się zmieszczą, nic ciężkiego tu nie włożymy, ewentualnie. Ha, faktycznie.
Elegancko wszystko zaleje w bagażniku.
Nie zaleję, bo to jest bardzo dobra buteleczka. Najlepszy, nie powiem, że najlepszy, bo to nikt nam za to nie zapłacił. Bardzo dobry płyn do tego, żeby usuwać robaki w przedniej części nadwozia, a w tym przypadku jest co usuwać. Samochód jest bardzo szybki, bo pod maską jeden chyba z najlepszych według mnie silników, jakie może pracować pod maską w Volvo. Rzędowy, pięciocylindrowy, turbodoładowany silniczek o skromnej mocy 254 koni mechanicznych. W tym samochodzie to naprawdę robi robotę. Niestety, coś za coś, 250 koni potrafi dużo zjeść. W tym przypadku, jeśli jeździmy dynamicznie w mieście, zużycie paliwa bez najmniejszego problemu osiągnie 17-18 litrów na 100 km. Jeśli pojedziemy tym samochodem w trasę, będziemy zużyciem paliwa już zaskoczeni, bowiem przy stałej jeździe autostradowej samochód zużywa, uwaga, ile? Ile? 8-9 litrów na 100 km. To naprawdę bardzo dobry wynik. Zatem do miasta niekoniecznie.
Wnętrze typowe dla każdego Volvo. Samochód z zewnątrz nie odstaje specjalnie rozmiarami od typowego kompaktu, natomiast w środku niestety już tak. Tu jest naprawdę ciasno. Jest ciasno, ale producent zapewnia, że bezpiecznie. No i siadając za kierownicą tego auta, tak się czuję. Czuję się naprawdę bardzo, bardzo bezpiecznie. Wszystko to nie tylko dzięki temu, że nadwozie sprawia bardzo solidne wrażenie z auta solidnie zbudowanego, ale również dzięki mnóstwu pomocników, które może w pewien sposób ogłupiają, ale niewprawnego kierowcę, nie jestem mistrzem kierownicy, nieprawnego kierowcę naprawdę wyciągają z wielu opresji. O czym to mówiłem?
Bezpieczeństwo.
O bezpieczeństwie, o tym, że nie jestem specjalnie wprawnym kierowcą, ale po pierwsze system BLIS, niestety opcjonalny, ale bardzo praktyczny, z tamtej strony też mamy, informuje nas o tym, że obok naszego auta w martwym polu znajduje się jakiś pojazd i nie warto zmieniać pasa. Samochód ma adaptacyjny tempomat ustalający odległość w którym możemy ustawić odległość od uprzedzającego nas samochodu. Na autostradzie idealny, w mieście nieco gorzej. Ma oczywiście tutaj czerwone światełko, niestety może zobaczycie tylko kierowca, więc nie zobaczycie tego, które informuje nas o tym, że zbliżamy się do samochodu, który jedzie przed nami zbyt dynamicznie. Na szczęście auto samo nie hamuje, ale ostrzega nas migającą czerwoną lampką i bardzo głośnym gongiem o tym, że lepiej zwolnić. Co mamy jeszcze w wyposażeniu? W wyposażeniu mamy na przykład system, który automatycznie zatrzymuje auto w mieście. Nazywa się to City Safety i działa poniżej 30 km na godzinę. Sprawdzaliśmy to w Volvo S80. Faktycznie samochód zatrzymuje się. Zresztą ja sprawdzam to niemal codziennie, wyjeżdżając z garażu, gdzie przed szlabanem nie zdążę podjąć decyzji o tym, że już hamuję, bo wiem, że jeszcze mam parę metrów do przejechania. Natomiast Volvo bardzo skutecznie zatrzymuje samochód w miejscu. Można się do tego przyzwyczaić,
Można też zęby.
chociaż przyznam, że jest to w pierwszym momencie bardzo denerwujące, bo zatrzymujemy się praktycznie w miejscu. Przy tej prędkości hamowanie z pełną siłą jest natychmiastowe. Poza tym ergonomia, wykończenie, w tym przypadku naprawdę wszystko jest na bardzo wysokim poziomie. Tak samo jak fotele. Zarówno przednie, jak i tylne zapewniają bardzo wysoki poziom komfortu. Ciało jest podparte niemal na całej długości. No tak, jakieś klamoty, torby. O! No właśnie, to jest naprawdę ciasny samochód. Przypięcie fotelika. Idź z tamtej strony, bo z tej strony nic nie zobaczysz. Przypięcie fotelika, co prawda, nie jest specjalnym problemem, bo tak jak... Dobrze, najpierw przypnę, potem pokażę.
A tu nie ma tych zintegrowanych?
Momencik. Nie, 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 w tej wersji nie ma. Wypiąłem fotelik, najeżdżam, zapięty. Prościej się nie da. Co prawda nie mamy tego ukrytego tak skrzętnie jak w innych samochodach. Nie ma żadnych zabezpieczeń, ładnych suwaczków. Chwyt Isofix jest na miejscu, ale o to chodzi, bo fotelik powinno zapinać się bardzo wygodnie. Co prawda, zobaczcie na rozmiar kanapy. To nie jest samochód pięcioosobowy. Miejsca z tyłu jest więcej niż z przodu.
Ale ten Piotrek i tak by narzekał.
No dobrze, Piotrek i tak by narzekał. Pozdrawiam Piotrka, siedzi w redakcji i pisze rzeczy do poradnika. A teraz uwaga. Coś, co może spodobać się dziecku. No, umówmy się, nikt tutaj nie usiądzie, ale uwaga. Cup holderek. No cross country, auto terenowe. Może kiedyś tak było. W przypadku V40 zapomnijcie o jakimkolwiek wyjeździe w teren. Co prawda mamy napęd na 4 koła. Przyda się nam na pewno zimą oraz podczas jazdy po szutrówce. Natomiast jazda w terenie, są tacy, którzy mówią, że da się. Pokazać wam samochód.
Nie wleź na kamerę.
Ha! Kamera. Radio typowe dla Volvo. Niby nic nadzwyczajnego, ale jeśli stoimy na parkingu, czekamy na dziecko, ewentualnie tkwimy w korku, możemy sobie pooglądać coś zapisanego na pendrive'ie. Zadziwiające jest to, że system odtwarza pliki AVI, tudzież DivX, skodowane DivX-em. Ewentualnie coś z DVD. To naprawdę może się podobać. Co jeszcze się może podobać? Uwaga, jeszcze jedną rzecz, zanim ruszymy. Gadżet. Dziwny, bo dziwny. No, ciekłokrystaliczny wyświetlacz. Fajna rzecz. Fajna rzecz z jednego powodu. Możemy sobie wybrać motyw performance do jazdy sportowej. Eko, dbający o to, żeby nasze auto spalało jak najmniej, informujący nas o tym. Szybko. Szybko przyspiesza, dobrze hamuje. To akurat coś, czego od tego samochodu oczekujemy, bo nie kupujemy wersji T5 po to, żeby toczyć się grzecznie 30 km na godzinę. Kupuje się takie auto po to, żeby maksymalnie, oczywiście zgodnie z obowiązującymi przepisami, wykorzystywać jego osiągi.
Oczywiście.
Oczywiście, tylko i wyłącznie zgodnie z jego przepisami. Niestety, z racji tego, że mamy zamontowane 19-calowe opony, w których prawie nie ma powietrza, bo mają tak niski profil, że trzeba uważać na każdą dziurę. Zresztą każdą dziurę też czujemy, tak? Ale można się do tego przyzwyczaić, tragedii specjalnej nie ma. Minął niemal tydzień, od kiedy auto odebraliśmy od importera i opony jeszcze wszystkie cztery są całe. Samochód prowadzi się dobrze. Bardzo dobrze, zwłaszcza, że teraz stoimy. Samochód ma bardzo fajny dźwięk silnika. Za to lubię jednostki Volvo pięciocylindrowe, rzędówki doładowane. One brzmią naprawdę bardzo soczyście. Każde wciśnięcie pedału gazu mówi nam o tym. Pod nogą mamy do dyspozycji naprawdę mnóstwo koni. Prowadzi się bardzo pewnie i dzięki napędowi na obie osie nie mamy problemów z przyczepnością nie tylko w takich warunkach, jakie mamy dzisiaj. Żadna sztuka jeździć po suchym. Rano padał deszcz, było ślisko. Volvo nawet w takich warunkach podczas dynamicznego ruszania ze świateł nie miało problemu z przyczepnością. Uwaga.
To nie jest oszczędny samochód w mieście.
O, panie.
O panie, mówiłem, to nie jest oszczędne auto. To nie jest oszczędne auto.
Tak jeszcze przy twojej jeździe, 19 średnia.
No możemy włączyć start stop.
Na pewno pomoże.
Nie pomoże, bo wyłączamy zawsze. Na początku byłem bardzo sceptycznie do niego nastawiony. Ni to kombi, ni to hatchback. Jednak po pierwszych kilkudziesięciu kilometrach doceniłem napęd na cztery koła, automatyczną skrzynię biegów, bardzo wygodne fotele i idealną pozycję za kierownicą. Co może boleć? No niestety podczas jazdy w mieście zużycie paliwa, które do najniższych nie należy. Natomiast w trasie jest już naprawdę bardzo dobrze.
Przetestujemy dla was. Oj, widzisz, zajawka będzie dobra, będzie z Olą.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Możesz Ola tak pomachać fajnie, tak wiesz, do tej kamerki, jak Robert zacznie mówić i powie o tobie, dobra?
Dobrze, to robimy teraz zajawkę. W następnym odcinku naszego cyklu Auta Bez Ściemy, no, nowy minivan z Korei, Kia Carens z podstawowym silnikiem 1.6. Jednak nie będzie to zwykły test, ponieważ żeby było ciekawiej, bo umówmy się, vany nie są ciekawymi pojazdami, będzie go testować razem z nami Ola. Poza tym tradycyjnie zapraszamy już Was do subskrypcji naszego kanału i komentowania naszych produkcji. Jak wiecie, cały czas bierzemy czynny udział w dyskusji z Wami.